Witajcie kochani, bardzo serdecznie Was witam w nowym filmie. Jestem kochani w Pepco, pojawiły się nowości, dwanaście złotych. Tutaj mamy kolejną nowość, przepiękna osłonka na doniczkę za trzydzieści pięć złotych. No po prostu rewelacja. Przepiękny kolor, wspaniale się prezentuje. Jest to chyba jedna z takich najładniejszych osłonek, które ostatnio pojawiły się w sklepie. Przepięknie wyglądają, naprawdę. Tutaj mamy z kolei za dwanaście złotych taką głowę i trzydzieści złotych lampka plastikowa. dwadzieścia dwa złote natomiast kosztuje taka świeca. Chyba jest to nowość, bo szczerze Wam powiem, że nie pamiętam, żebym Wam pokazywała je. Kolejna świeca, tym razem za dwadzieścia pięć złotych. No powiem Wam, że dosyć drogie są te świece tutaj w Pepco. I dwadzieścia pięć złotych, kolejny zapach. Lampki, no powiem Wam, że rewelacja, podobają mi się. Cena za sztukę to pięćdziesiąt złotych. Naprawdę niewiele, a takie druciaki są ostatnio bardzo, bardzo popularne. Fajnie wygląda, ładnie wykonane. Podkładka pod talerze za dwanaście złotych. Te podkładki akurat są z poprzednich kolekcji, natomiast y, są bardzo ładne. sto trzydzieści złotych natomiast kosztuje taka pufa. Ładnie wygląda. I podoba mi się jeszcze ta zielona. Już sobie sprawdzimy, ile ta kosztuje. Naprawdę te pufy z Pepco są bardzo ładne i, i porządnie wykonane. Nawet w porównaniu do tych droższych sklepów. I już sobie sprawdzamy cenę, ile kosztuje. sto złotych. Kiedyś były bardzo ładne, takie szare. Bardzo szybko się rozeszły. Naprawdę śliczne były te pufy. piętnaście złotych natomiast kosztuje takie siedzisko, baranek. Ja ostatnio Wam pokazywałam pufy, które kupowałam w Action i to jest bardzo podobny materiał. Tutaj mamy taki kolor i jeszcze jest jeden dostępny. Są to siedziska chyba z poprzedniej jakiejś kolekcji. No w każdym razie fajnie wyglądają. I tutaj mamy jeszcze brąz.
dwadzieścia pięć złotych. Nowość. siedemnaście złotych natomiast kosztuje taka miseczka na spaghetti. No, można by powiedzieć, że jest tydzień włoski po prostu w Pepco. No, w każdym razie ta miska rewelacja. Została tylko u mnie jedyna sztuka, więc no, jest to hit po prostu. Koce, pledy czterdzieści złotych. Są dostępne, jak widzicie, różne wzory.
Jestem teraz, kochani, już w innym sklepie, jestem w Kik i w Kik znalazłam też kilka ładnych rzeczy. Tutaj mamy świeczniki. dziesięć złotych natomiast kosztuje taki świecznik. No powiem Wam, że rewelacja. Cena naprawdę bardzo atrakcyjna. Taki kolor jasno-beżowy, ale można to jak najbardziej przemalować. trzydzieści złotych natomiast kosztuje taka świeca słoń.